Halo, dzień dobry, witam was na pierwszym odcinku z Red Ball siedem. Uuu, uwaga, na, czy nasza kuleczka jest? O, oczywiście, że jest. Oczywiście, że mamy naszą kuleczkę. Oczywiście, bo... O, nagroda dzienna to już naprawdę nieźle, wiecie? Naprawdę. <laughs> Get free. Czerwony impostor. No dobra, no to lecimy z pierwszym poziomasem. Czy nasza kuleczka jest impostorem? Hmm, bardzo ciekawe, bardzo ciekawe. Uuu, skakujemy do jakiegoś świata. Uuu, dobra. Ale fajne okularki ma. Zaliczyłem no szesnaście poziomasów. Uuu, jak, jakiś boss będzie. Uuu, uuu, mamy nieskończoność no levelasów. <laughs> Czyli nieskończoność fullów. Właśnie, dobra, drugi poziom ukończony. Oczywiście, że tak. Uuu. O, au, au. Auć, auć. Mogę na nie, na ciebie skoczyć, kolego? No uwaga, ała, ała. Okej, <laughs> jednak nie, dobra. Jednak nie, dobra, no to patrzcie, ile mamy fullów, no w ogóle. Level trzy completed. No, poziom trzeci ukończony. Uuu. O, trzeba uratować naszego kumpla impostora. Uuu, siema impostor, ała. Ała, zostaw, yeah. Bum, bum. Jest, udało się. No, wszystkie kulki. O, patrzcie. O, mamy w końcu impostora. Wiecie co? Naprawdę mi się podoba. Kupujemy tego skina. O, patrzcie. Ja gram takiego Red Balla, wiecie? Jak, jak miałem e, pięć czy sześć lat, no to chyba grałem tego Red Balla. Nazywał się e, Red Bounce Ball Hero trzy. Ej, nagrywałem wam! No chyba pięć miesięcy nagrywałem wam. Może, może trzy miesiące temu. dwa tysiące dwudziestym drugim. Czy ósmego maja, nie wiem. Właśnie no, e, będę niedługo chodzić do, do szkół, niestety. W sierpniu będę chodził do... Raczej, nie, raczej sierpień nie, we wrześniu będę chodził do szkół różnych, do różnych klas, bo dopiero będę chodził do pierwszej klasy, ale naprawdę, no, no patrzcie, no przecież, patrzcie, no wiecie, przecież jestem no już prawie koniec sierpnia. Wiecie, jest prawie koniec sierpnia. Wiecie, bo ja niedługo już <clears throat> No, naprawdę już niewiele do e, na moje, moich urodzin, ale jeśli będą moje urodziny, to e, nagram taką piosenkę o dwudziestej, gdzie musicie ją poobejrzeć. Oczywiście, że musicie ją poobejrzeć na specjalnie. Bo moje urodziny będzie fajną piosenką, bo ponieważ będę mówił same urodziny, będę mówił różne zagadki, best price, loteria jakaś, dobra. Nie chcemy super promocji, ale patrzcie, mamy pomarańcze. Właśnie, no, chciałem taką, ale dobra. Impostor, no oczywiście musi być. Patrzcie, i hopsa! Powróciliśmy. Uuu, checkpoint. Patrzcie, mamy różno... Mamy tutaj różno, eh, różne i różne przeszkody i różne monetki. Uuu, patrzcie, no już jesteśmy w tym levelu, który będziemy już poziomie. Który będziemy już poziomie? Wow, już w kolejnym poziomie będziemy. Uuu, okej. Zaraz zobaczymy, w którym poziomie byliśmy. Bo tutaj, ponieważ można tutaj sprawdzić, w którym poziomie jesteś. W poziomie ósmym byliśmy, dobra. Dobra, zaliczyliśmy siódmy, więc raczej ósmy, więc będzie dziewiąty. Uuu. Press left button, dobra, o. Pamiętam to, już to pamiętam z piątej części Dead Balla, czyli Dead Ball pięć. Tam gdzie przygody, ale witam was na, na pierwszym odcinku z Red Balla. No, naszej, no, naszej ukochanej czerwonej piłeczce. Uwaga, uuu. Uuu, i tutaj jeszcze wykonamy skok. Uwaga, uda ci się na ten od... No dobra, no dobra, dzisiaj na ten odcinek uda mi się pokonać bossa. O, patrzcie, poziom dziewiąty. Na poziomie piętnastym już będzie boss. O, piła. To jest nie, coś niebezpiecznego. To jesteśmy już na poziomie dziesiątym. Checkpoint. Oczywiście. Uuu, przeskoczyłem. Przeskoczyliśmy. O, dziesiątka zaliczona. <clears throat> Poziom dziesiąty ukończony. Fajnie. O, dobra. <laughs> Okej.
Ała! O, do Majdo. O, dobra. Do Majdo. Haha. Do Majdo to znaczy, że źle. Przecież no takie nowe słowo powiedziałem. <laughs> Nowe słówka będę mówił ja. No, czyli youtuber, czyli e, o, try za tyle. Okej. Uwaga, patrzcie, jak no szybko tam lecimy. Aha, dobra. Wracajmy się powoli. Gdzie ta gwiazdka była? Poziom dwunasty. Jest poziom dwunasty, a ja przegapiłem gwiazdkę gdzieś. Aha, tutaj była! Haha. Ukryta była. Tajne przejście było. Dobra. Uuu, patrzcie, teraz to już trzynastka już. Okej. Au. Dobra, no to... Czy ja przegapiłem? Monetki? Naprawdę. I to właśnie się dzieje, jeśli tracimy życie. No dobra, hopsa! Nie, nie, nie! A, najgorzej. <laughs> Uwaga i... i nie chcemy reklamy obejrzeć. No nie, obejrzeliśmy reklamy. Ej. Co jest grane? Is that now? X klikamy. <gasps> O, mamy... O, mamy magnes. Mamy magnes. Do przyciągania monetek. O, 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 nie, nie, nie. Nie chcemy zostać zabici przez różne wrogi. Uwaga. Udało się. Będziemy jeszcze mieć... Będziemy jeszcze mieć magnes? Mam nadzieję, że tak. O, teraz będzie czternasty. Uuu, to już prawie boss. O, o, patrzcie. Teraz toczymy tą skrzynię małą. O, patrzcie, otworzyło nam się i od razu przejście nam się otworzyło. Uuu, wow. Uła, nieźle. Już w bossie. Będzie, będzie boss? Wiedziałem, że będzie boss. Okej. Okay. Damage? Dobra, wybieramy niego.
Witaj w Shopee. Kupuj online gdzie chcesz, kiedy chcesz. Przeglądaj ulubione kategorie i wybierz produkt. Jeśli masz pytania, możesz napisać do sprzedawców na czacie Shopee. Kliknij kup teraz i przejdź do płatności. Kliknij złóż zamówienie, aby sfinalizować zakupy. Zaczekaj, aż twoje zamówienie bezpiecznie do ciebie dotrze. Więc na co czekasz? Pobierz aplikację Shopee już teraz.
Aplikacja Shopee już przecież totalnie o tym nie wiem. O, hit! Nie możemy w wideo, ale bo w momencie. Dobra, będzie wielki damage. Będzie miał wielki damage, że aż się nie pozbiera. Boom! Wow, patrzcie jak dostał więcej damage'a niż ja w Minecrafcie. Ha! Tak. Uwaga, uuu, jesteśmy w portalu. Poziom mocy no zaliczony, więc jakie będą jeszcze poziomasy czekać na nas? Uuu. Powiem wam, że ten boss robi mi wrażenie. Aha, tutaj no musimy otworzyć ten, ten portal, ale o, a masz ty. O, czarna, okej, no to lecimy dalej. U, tutaj przesuwamy skrzyneczkę małą. I do wyjścia. Ten poziomek już nie jest trudny. <laughs> A, no ale może się, możemy się przekonać. Ha. Ostatni swój poziom. Ten poziom zaliczał chyba Admiros, czyli ten youtuber, którego oglądam. Chyba ten poziom, no, y, tryhardował go chyba y, Admiros, chyba, bo przecież tryhard, bo przecież tryhardowałem strasznie, bo ja, bo ja tryharduję strasznie, a Admiros tryhardował naprawdę w godzinę czy trzy minuty. Nie! osiem minut chyba, no nie. Polonezo. <laughs> O nie, tego się nie spodziewałem. No okej, no to przeskoczmy od razu do, do gwiazdki. Chcemy gwiazdki. Bum. Mamy wszystkie monetki i gwiazdki. Dobra, siedemnasty poziom zaliczony. Oczywiście, uuu. Okej. Ten poziom no na pewno jest trudny. Zostawiam wam, żebyś wy, no żebyś wy, no, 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 ten poziom przeszedli. A tymczasem chciałem się z wami pożegnać i zaprosić was do kolejnych części z Red Balla. A tymczasem już się żegnam i cześć kochani i do usłyszenia.